Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór, Magdalena Rutkowska i mój magiczny dom po raz trzeci. W zasadzie to spotkanie ze mną dzisiaj po raz czwarty, bo również z filmik, filmiku z profesorem Weresem i z Bronisławem Szydłowskim. Mam nadzieję, że Państwu się podobał. I jeszcze tylko powiem, że gdyby ktoś nie wiedział, to już jest nagrany horoskop na grudzień w dwóch częściach na moim kanale. Pierwszy jest od Skorpiona do Barana, pierwsza część. Myślałam, że mi krócej zajmie, jest dwie części, a muszę się dzielić z dzieckiem komputerem, więc dopiero teraz skończyłam drugą część. Od byka do wagi, ale niech barany też posłuchają, bo dla nich jest tam dopowiedzenie. I też jestem za tym, żebyście Państwo wysłuchali bardzo króciutki wstęp, ale mówię o aspektach planet, jak fajnie z nimi popracować. I teraz tak, proszę Państwa, ja jestem teraz trochę zmęczona, więc przepraszam wszystkich darczyńców, którzy wpłacili cegiełkę na rozwój mojego kanału, a chyba było aż pięć albo nawet sześć osób. Sumy różne od pięciu złotych po większe kwoty, nawet chyba jedna wpłata była sto złotych. I drodzy darczyńcy, z całego serca Wam dziękuję i jutro wyciągnę, w jutrzejszej energetyce wyciągnę dla Was kartę, bo nie, nie chciałabym, żeby było na wariackich papierach i na odwal się, tylko tak jak należy z całego serca. Więc poczekajcie do jutra. Jutro energetyka może być troszeczkę wcześniej, bo ja też mam program w telewizji, więc zobaczymy, jak wyjdzie, ale na pewno jutro wyciągnę, może w ciągu dnia nakręcę, no zobaczymy, jak wyjdzie, ale dziękuję, wasze wpłaty doszły, bardzo, bardzo się cieszę, każda złotówka jest ważna, bo tak naprawdę szesnaście <laughs> tysięcy osób ogląda mój kanał, wystarczyłoby, żeby każdy po złotówce wpłacił, a nawet po pięćdziesiąt groszy, to już by był komputer, z którym bym się nie musiała dzielić z moim, z moim synem. Tym bardziej, że tak jak mówię w swoich filmikach, ostatnio kupiłam około pięćdziesiąt talii kart za bardzo duże pieniądze, kamerę i jeszcze światła, więc troszeczkę nie, nie, nie przy, jako wróżka nie przypuszczałam, że mi się zepsuje całkowicie mój komputer, tak? A mogłam e, przypuszczać, a nie przypuszczałam. Proszę Państwa, widzę, że ogląda nas bardzo mało osób, bo widzę tylko dziesięć osób, ale i godzina jest późna, bo jest godzina dziesiąta dwadzieścia na moim zegarku, więc może Państwo już też śpicie. Powiem szybciutko o aspektach. Aspekty planet na jutro tak, rano o ósmej pięćdziesiąt cztery Księżyc w trygonie do Wenus, czyli bardzo dobry czas. Pamiętajmy też, że jesteśmy po nowiu i Księżyc wzrasta. Bardzo dobry czas do jakichś takich ruchów zawodowo-finansowych, do rozmawiania, rozmawiania również o pieniądzach. To jest jedno zna-, znaczenie. Drugie znaczenie jest takie, o godzinie dziewiątej zero siedem Merkury w opozycji do Urana. Ja kiedyś nie lubiłam, w ogóle ja nie lubię opozycji, tak? Ale jak rozmawiałam z Leszkiem Weresem, To on powiedział, że opozycja może być negatywna, ale pozytywna, albo się będą odpychać, albo przyciągać. Czyli tutaj mamy dwie karty bardzo silne intelektu i komunikacji, tak, Merkurego i Urana. I zobaczymy, czy będziemy byle jak myśleć i plątać się w słowach, czy będziemy z pełną krasą myśleć, wprowadzać dobre myśli do życia i też dobrze pracować słowem. Więc zobaczymy. I z innych rzeczy Księżyc o godzinie siedemnastej trzydzieści cztery wchodzi do znaku, do znaku Koziorożca, czyli dla koziorożców na pewno dobrze, dla byków na pewno dobrze, dla osób urodzonych pod znakiem Panny też bardzo dobrze. Natomiast dla innych jak gdyby różnie, nieraz może ich to tak jak gdyby tak skamie, tak ostudzić, tak powiem ładnie, w różnego rodzaju emocjach. Ósemka z dnia dobra do zainteresowania się swoimi finansami, piątka z całości da ruch, da komunikację. I teraz tak się zastanawiam, dlaczego jest mało osób, ale może tak, może chyba mi to Kuba mówił, że jeżeli jest tak, że filmik po filmiku, to po prostu nie ma chyba powiadomień, więc mam nadzieję, że Państwo czy jutro rano, czy w ogóle sobie ten filmik odsłuchacie. I proszę Państwa, dzisiaj wyciągam karty od byka. Pozwolicie, że będę mówiła tylko po, po jednym, maks dwóch zdaniach, dlatego że tak jak mówię, jestem dość zmęczona, nie chciałabym Państwa zostawić bez energetyki. Czyli pytanie, co u poszczególnych znaków na siedemnastego listopada na wtorek. Co u znaków? Karta diabeł, czyli teraz tak, u byka diabeł. Czyli diabeł może oznaczać dużo emocji i nerwowość, to jest pierwsza rzecz, ale z dobrych rzeczy może oznaczać na przykład dobry seks albo to, że wasze żądze będą wzrastały. A gdzieś możecie też mieć jeszcze inne byki, mogą mieć takie wrażenie, że tak jakby są na łańcuchach, na uwięzi, chciałyby zrobić to czy tamto, a gdzieś coś albo ktoś ich yy, blokuje. No i to trzeba przeczekać, nie wchodzić w emocje, nie robić niczego na siłę. I teraz karta dla bliźniąt, karta Eremita, czyli generalnie jeżeli bliźnięta, które mnie oglądają, uczą się, dokształcają, czy zbierają jakieś doświadczenie zawodowe, jest to dla Was bardzo dobra karta. I też ona mówi, że jeżeli byście mieli jutro podejmować jakieś decyzje, to bardziej bym powiedziała te długoterminowe, w oparciu o wcześniejsze doświadczenia. Trochę smutna do spraw uczuciowych, bo być może mogą być utrudnienia w komunikacji z ukochaną osobą, albo po prostu czy ukochana osoba, czy Wy będziecie zajęci tak, że rzeczywiście nie będziecie mieli czasu dla siebie. Idziemy dalej. Teraz rak, co u raka? U raka, kochani, szóstka pentakli, karta obdarowywania innych, czyli niektóre raki jutro będą sprawiały przyjemność innym, a niektóre będą otrzymywały dobrobyt, prezenty czy dobre słowa z nieskończonego źródła dobrobytu albo miłości. Dla raków bardzo dobra karta do wszelkiego rodzaju transakcji, zakupów, posunięć właśnie takich finansowo-materialnych. I mamy, kochani, lwa, as pucharów. Zobaczcie, jak pięknie się kwiat w pucharze rozwija. Co to oznacza? Wy jutro możecie rozwinąć siebie, drogie lwy, w pełnej krasie. Co to oznacza? To oznacza to, że możecie być zauważone przez innych, możecie budzić zainteresowanie innych osób, inni będą chcieli być blisko was, albo coś miłego was się obudzi. Tetruniu, jeszcze nie mogę z tobą wyjść, bo mam energetykę. Musisz się troszeczkę uzbroić w cierpliwość i wyjdę, i wyjdę, i wyjdę, kochanie, z tobą. Pani Iwona pyta, nikogo nie ma, jest dwadzieścia sześć osób i to mi Kuba mówił, że jak jest film po filmie, to nie ma powiadomienia i po prostu jest on niepokazywany na YouTubie. Może dlatego, ale mam nadzieję, że kto będzie chciał znaleźć energetykę, to znajdzie. Dla mnie doświadczenie, żeby nie robić filmu po filmie, ale dzisiaj miałam po prostu na to wolny czas, na horoskop, na wywiad, nie chciałam, żeby było w pośpiechu. Dobrze, teraz przechodzę do panny. Co u panny? U panny piątka mieczy, czyli jakieś napięcia albo wewnętrzne, albo myślowe, albo po prostu ktoś was będzie denerwował, a może pomimo tego, że będziecie osiągali sukces i, i przez innych może być to nawet sukces zauważalny, yy, sukces zauważalny to jedna rzecz, yy, to jedna rzecz, ale na przykład możecie być z tego sukcesu sami niezadowoleni, tak? To jest też karta zazdrości, zazdrości na przykład wam, mam nadzieję, że wy nikomu niczego nie będziecie zazdrościli. Karta dla wagi, karta paź buław, czyli sprawy związane z mężczyznami, mężczyznami będą ważne, ewentualnie przy paziu sprawy związane z dziećmi albo zwierzętami. Starać się nie robić niczego na łapu capu i też tak jak gdyby przy paziu buław to jest tak, paź buław jest taki zapalczywy, tak? Czyli tak jak gdyby, no bądźcie zapalczywe w dobrą stronę. Czyli mamy tak, momencik, bo już robię numerki, a już jestem zmęczona, żeby się nie pomyliła. Byk był, bliźnięta były, rak był, lew był, panna była, waga była i teraz przechodzimy do skorpiona. U skorpiona królowa buław, czyli sprawy związane z kobietą, kobietami będą dla Was ważne, jak również sprawy związane z upiększaniem siebie. Czyli możecie siebie upiększać, możecie kogoś innego upiększać, nawet poprzez dobre słowo. No i generalnie skorpiony będą miały bardzo dużo uroku osobistego, bez względu na to, czy są kobietami, czy mężczyznami. I w relacjach ten urok osobisty jak najbardziej wykorzystujcie.
Co dla strzelca? Dla strzelca karta wieża, czyli banalnie albo niebanalnie sprawy związane z domem mogą być ważne. Uważajcie też, żeby, żeby nie było jakiejś awarii domowej, bo ta karta też właśnie może mówić, że coś runie, coś się zepsuje. Uważajcie również na swoje bezpieczeństwo, żeby się nie potknąć. Gdybyście chciały zmieniać poglądy, coś w swoim wyglądzie, to jak najbardziej jest to dobra karta. Przechodzimy do koziorożca. Przepraszam, że gnam, ale naprawdę jestem zmęczona. Królowa denaru, bardzo dobra karta, czyli generalnie nad czym ko-, ko-, koziorożce powinny popracować bez względu na płeć, powinny popracować nad finansami, tak, pilnować swoich finansów, planować swoje finanse lub robić jakiekolwiek ruchy, które zaprowadzą je do większego komfortu i dobrobytu. To jest też karta, która mówi, że też się wysoko cenicie. Zdrowotnie stawy kości przy denarach. Co dla wodnika? Dla wodnika karta siódemka pentakli. Z jednej strony ktoś powie karta wielu możliwości, ale ja się zaraz uśmiechnę, ho, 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 a co z nich będzie, tak? Czyli dla mnie przy-, przeważa, chyba że przy dobrych kartach, a my tutaj nie dociągamy, ale, e, przeważa na przykład, e, tutaj iluzja, tak? E, nieraz iluzja może być dobra, potrzebna, tak? Ale bym powiedziała, raczej, drogie wodniki, jakichś ważnych rzeczy nie podejmujcie, ale gdybyście byli artystami, chcielibyście coś stworzyć, chcielibyście poczarować, to jak najbardziej jest do tego dobra karta. I kochani, dla ryb, dla ryb paź mieczy, czyli ryby będą dużo gadały, myślę, że mogą też mieć cięty język, mam nadzieję, że tym mieczem nikomu nie dowalicie, ale również sprawy związane z dziećmi mogą być dla Was ważne. I kochani, ostatni znak na jutro, baran, u barana piękna karta, dziesiątka pentakli. Karta poczucia bezpieczeństwa, miło spędzanego czasu z rodziną albo z domem, albo z przyjaciółmi, nawet jak ktoś Wam tam nerw nadszarpnie, to i tak wszystko powinno się zakończyć dobrze. I proszę Państwa, w związku z tym, że na horyzoncie nie widzę afirmacji, bo ich gdzieś musiałam odstawić, więc afirmacji nie wyciągnę, ale wyciągnę co innego, wyciągnę taką małą, o, właśnie Tetra wzięła boa, wyjęła z szafki. Tetrusia nie wolno, Tetrusiu nie wolno tego brać, nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno. Przepraszam, zaraz będę musiała interweniować, zanim się naje piór z boa. I proszę Państwa, przesłanie dla nas wszystkich na jutro z tych kluczy anielskich. Słuchaj innych, czyli jutro mało gadać, słuchać innych, może coś ciekawego będą mieli do powiedzenia i to, co ja zawsze mówię, nawet głupiec ma swoją opowieść. Coś Państwu pokażę.
Tetrusia, widzicie, boa różowe, Tetrusia rządzi boa różowym. A na posłaniu przyniosła sobie miskę, tak jak ja pilnuję jedzenia. No to takie sekrety domowe o tej porze. Przepraszam, muszę jej zabrać. Tetrusia, nie wolno? Nie wolno, nie wolno tego. Nie wolno, bo brzuszek cię będzie bolał, ale gdyby było mało kabaretowo i mało wiedźmowo, to być może Tetra właśnie mi przyniosła boa, żebym tu wróżkowo jaki per, jakiś performance zrobiła, ale że jest późno, to wróżkowego performance'u nie będę widziała. Nie wiem, czy Państwo widzieliście, że Tetra za mną skacze. Jeszcze raz pokażę. O, widzicie Państwo? <laughs> Ale numer Tetrusiu nie mogę Ci dać, bo na brzuszek by Ci zaszkodziło, a Tetra i tak ma, e, i tak ma w, w buzi e, boa. Nie wolno, Tetrusiu, nie wolno, Tetrusiu, bo ja wiem, że Ty to jesz i wtedy to szkodzi. Proszę Państwa, anielskie, anielskie pióra lecą na Was i na mnie z błogosławieństwami dla tych, którzy wytrwali. I tutaj napisała pani Basia, że prawdziwy wieczór wiedźmy. Ja bym powiedziała nie tylko prawdziwy <laughs> wieczór wiedźmy, ale bym powiedziała prawie prawdziwy dzień. Przepraszam, bo tak rano odpowisywałam na komentarze, później przygotowywałam się do horoskopu i myślałam, co Państwu powiem i od piętnastej z minutami, przepraszam, przeprowadzałam horoskop, później czuwałam nad wywiadem, teraz znowu horoskop i energetyka. Więc kochani, myślę, że dzisiaj dużo ode mnie dostaliście, weźcie z tego wszystkiego, co najlepsze. Ja magiczne piórko urwane przez Tetrę wkładam do anielskich kluczy, że jak będziemy następnym razem wyciągać, to wyciągniemy też z błogosławieństwami. Napiszę, co Państwo, przeczy, przeczytam, co Państwo napisaliście. Wiem, że jest mało osób, ale to dlatego, że chyba nie ma powiadomień albo się nie otwiera. Pani Iwona, nie ma nikogo, jesteśmy. Pani Gosia wita, Pani Iwona, a ja miałam powiadomienie, nie było widać. Może, może, może tak było, bo tak jak mówię, Kuba mi mówił, że film po filmiku nie można tak robić, bo wtedy ludzie nie wiedzą, że jest filmik. Pani Krystyna, pozdrawiam. Pani Beata, a kiedy księżyc rośnie? Tetrusiu, nie wolno wziąć boa, nie wolno wziąć boa, nie mogę ci dać boa, bo by ci na brzuszek zaszkodziły. Tetrusia się upominała bardzo jak dama, żeby boa jej dać, bo ona lubi boa i też ma swojego misia kochanego, który też leży na dole. I proszę Państwa, Pani Beata pyta się, a kiedy księżyc rośnie, szansa na wygraną pieniężną jest? Jest, jest. Jutro ósemka z dnia, siódemka, przepraszam, piątka z całości jest i wtedy, kiedy jest dobry aspekt księżyca z Wenus, można puścić jakiś zakład, ale to wszystko też zależy od naszych wibracji indywidualnych.
Długi temat, dzisiaj już nie mam czasu, bo tak jak mówię, widać nawet, że jestem zmęczona. Pani Basia, prawdziwy wieczór wiedźmy jak najbardziej. Pani, nawet nie pani, a Magdalena, dobry wieczór w, w ostatnim wejściu, bardzo dziękuję za tyle niespodzianek, dziękuję ja. Magdalena, ciebie się miałam zapytać, bo ja kiedyś do ciebie, od ciebie dostałam taki wosk. Taki wosk, który się kruszy do kominka. I ja chciałam się, ja go jeszcze nie używałam, bo ja go bardzo często wąchałam, bo on ma piękny zapach cynamonowy i chciałam się zapytać, czy jego na przykład do tego kominka ja mam pokruszyć i na przykład jak on, ile on tam będzie i na przykład, Tytusia, nie ruszaj, nie ruszaj już, i na przykład jak później to on zastygnie, czy go można znowu podgrzać i będzie ładnie pachniało, jak to, jak to, jak to, jak to będzie. Jestem ciekawa, jak będziesz miała chwilę, napisz w wolnej chwili. Cynamonowy, który dostałam, pachnie pięknie z pudełeczka, ale tak jak mówię, go nie, nie używałam, a dorosłam do tego, bo świąt mi się zachciało już cynamonowego aromatu, żebym chciała właśnie zobaczyć. Tak w wolnej chwili poproszę Ciebie. Cudna karta dla Barana, ba, pani Basia elegantka z tej tetry, bardzo elegantka i taka pani profesor, piękne przesłania, te, te, tetra w wiedźmę chce się zmienić, to ona bardzo, bardzo magiczna. Uważam, że jest piesek bardzo magiczny i, i prawie umie mówić. Prawdziwa dama. Tetrusiu, nie szukamy nigdzie jedzenia, nie szukamy niczego, żeby zbroić, nie szukamy. Teraz tetra jest w moich kosmetykach ryjkiem. Proszę o autora tych przesłań, czyli Magda, chodzi Ci chyba o anielskie klucze. One są w ogóle bardzo tanie, bo one kosztują chyba ze dwadzieścia pięć złotych, jeżeli to o to chodzi. I tu jest Silk B A B R, Baber. Nie wiem, czy było dobrze, dobrze przeczytałam. Jeżeli chodzi o te przesłania, to, to one są na rynku dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery złote. Just, Pani Justyna, witam. Pani Danuta, bardzo dziękuję za dzisiejszy sympatyczny dzień i witam po raz czwarty na dziś. Super dzień wiedźmy. Specjalnie, proszę Państwa, tak zrobiłam. Wzięłam specjalnie wolny dzień, nie przyjmowałam dzisiaj żadnych klientów, żeby po prostu być z Państwem, aczkolwiek miałam jeszcze księgowego zrobić, ale bardzo się cieszę, że ten maraton Państwo wytrzymaliście. Przepraszam darczyńców, że dzisiaj karty nie wyciągnę, ale jutro się poprawię, ale już jest późno. Pani Janka, lubię Tetrunię, bo jest naprawdę fajna. Co Tetrusiu, teraz masz kostkę? Można kostkę, teraz Tetrusia ma kostkę i jest zadowolona, a jak mnie bardzo lubi i kocha, to mi kostkę kładzie na buzię i czy chce, czy nie chce, też muszę kości jeść, albo ucho takie specjalne do gryzienia. Pa-, Magdalena, proszę łamać kawałek, pachnie do kilku godzin, ok? Cynamon idealny na rosnący księżyc. W ogóle cynamon, ja bardzo lubię cynamon i cynamon taki rytuał na powodzenie znam z cynamonem, zdradzę kiedyś, ale nie dzisiaj i pewnie nie w przeciągu najbliższego tygodnia.
Magda, pamiętam o kalendarzu i zrobię jeszcze w listopadzie, jeszcze zrobię w listopadzie. I teraz tak, pani Wanda, witam i wszystkiego dobrego w, w Dniu Wiedźmy. Asia, dziękuję za magiczny dzień i horoskop, dziękuję pani Asiu. Magda, proszę powiadomić, kiedy pojedzie pan Grzegorz, zorganizuje choinkę z plantacji. Tylko tak, ja chętnie kupię, Magda, nie chcę nie na zasadzie prezentu, bo choinki w doniczkach są drogie, bo ja dzisiaj badałam rynek, że naprawdę są drogie, więc ja chętnie za nią zapłacę. Natomiast jeżeli chodzi o pana Grzegorza, ja mam z nim się dzwonić po dwudziestego listopada, czyli już za chwilę, i będziemy wiedzieli, kiedy się na początku grudnia, w pierwszym albo w drugim tygodniu umówimy na nagranie, więc taki jest generalnie plan. Pani Ania, dobry wieczór, piękne czytania. Yy, dziękuję bardzo, bo czytania w liczbie mnogiej. Dziękuję bardzo. Kochani, kończę, bo, bo padam prawie na oczy, a jeszcze tutaj na magicznym stoliku powinnam posprzątać, bo yy, jutro od rana pracuję. Jeszcze informacja dla tych, od których nie odbierałam telefonów, dzisiaj nie odpisywałam na es em esy. Yy, yy, to, yy, to bardzo, bardzo przepraszam, jutro odzwonię albo pojutrze. A jeszcze Magdalena, mam z plantacji maks do trzydziestu złotych yy, za, wymiana za dzień dzisiejszy. Tylko Magda, czy ta choinka jest z korzeniami, bo mi zależy na korzeniach, bo ja bym chciała, ja mam możliwość, bo się już dowiadywałam, ale mam możliwość kupienia pięknych choinek, choinki w zasadzie nie w liczbie mnogiej, yy, ale dopiero na pięć trzy dni yy, przed, przed Bożym Narodzeniem, a ja tak jak mówię, chciałabym w doniczce, nawet bym tutaj w tym mieszkaniu nie ogrzewała w pokoju, a się cieszyła choinką. Jak już mam zostać w Polsce, bo zawsze się cieszyłam palmami, to teraz będę się cieszyła choinką za wszystkie lata, kiedy w Polsce nie byłam. Pan Konrad, czy można na daną osobę rzucić urok miłosny? Można, ale nie wiadomo, czy jest to dobre, bo można sobie w ten sposób zaszkodzić. Dzisiaj nie mam czasu o tym pogadać. Pani Katarzyna, witam serdecznie wszystkie panie na końcu, pewnie na końcówkę, nie panie. Pani Kasiu, końcówka rzeczywiście, bo ja dzisiaj mata, maraton od piętnastej z korzeniami z plantacji polskiej. Super, to na pewno, to na pewno chcę, będę wdzięczna. Pani Kasia, zdążyłam, ale bardzo się cieszę, chociaż na końcówkę. Kochani, dziękuję, dziękuję za dzisiejszy maraton. Jutro energetyka, myślę, że może trochę wcześniej w ciągu dnia, bo ja też wieczorem idę do telewizji. I tyle, proszę Państwa. Podobało mi się, nie nagrane, a na żywo, podobało mi się bardzo. Mam nadzieję, że wywiad z panem Weresem i z Bronisławem Wam się podobał. Jutro dzwonię do pana Bronisława, żeby się z nim umawiać na wywiad już tutaj w Warszawie, u siebie w domu albo w studio.
A z Leszkiem Weresem, którego bardzo lubię, bardzo, bardzo, bardzo. W ogóle ciekawi panowie, myślę, że wam się podobało. Z Leszkiem Weresem jestem umówiona na dwudziestego ósmego listopada, więc jeżeli nie pogorszy się stan zdrowia, mam nadzieję, że się nie pogorszy, pana Leszka, to będą kolejne wywiady, może troszeczkę krótsze i może jak gdyby takie posegregowane, ale tak naprawdę, tak naprawdę nie wiem, czy jeden i drugi mi da dojść do głosu, zresztą Państwo widzieliście, ja w pewnych momentach po prostu było tak wesoło, tak radośnie. Dobrze, że panowie też mają poczucie humoru, że wręcz sama się śmiałam z takiej swojej bezsilności. Kochani, wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro, pa!